Fajnie, że mama dała nam te tysiąc złotych do sklepu.
No.
No i jesteśmy.
Okej, to wchodzimy. Wow, ale dużo ubrań.
No, trochę tego jest. Ale musimy uważać, Jennifer, na co wydajemy. Mamy tylko tysiąc złotych.
No okej, okej.
pięćdziesiąt procent taniej? Niezła okazja jak na ciuchy.
Okej, to możemy wybierać.
Ech, nie ma tutaj nic ciekawego.
Na razie też tutaj nie ma nic w moim guście.
Ej, dobra, Jennifer, przeszukajmy jeszcze to pudło, bo tutaj jest sporo ubranek.
Okej.
To co, może je wysypiemy? Przecież nikogo tutaj nie ma.
No, no dobra.
O, pomóż mi! Dobra, mamy to, mamy to, jej! Juhu, ile zabawy! Teraz tutaj mi się podoba!
No ale fajna obruszka.
Poka, która?
O, ta, ta, poczekaj.
No, rzeczywiście ładna.
O ta, ona bardzo do tego pasuje.
No, chcesz, to sobie możesz kupić.
Dobra.
Ja jeszcze poszukam czegoś dla siebie.
No okej.
Wiesz co? To mi się nawet podoba. Takie neonowe.
Tak, z pewnością będzie ci pasować.
Okej, no to sprzątnijmy ten bajzel, zanim ktoś się zorientuje. Dobra, jeszcze to. I koniec już.
Ale jestem zmęczona.
A ja nie. Odłóżmy to na miejsce i chodźmy do kolejnego działu. A, Jennifer, weź ubrania.
Dobra, Ani.
Hmm, przydałaby się jakaś torba, nie sądzisz?
No, możemy coś poszukać.
Okej, zaraz wracam.
Dobra, mamy jakąś torbę, znalazłam gdzieś.
Okej, to pakujemy. Okej, spakowane.
No to idziemy. O, jaki piękny malachit. Chyba go kupię. Dobra, teraz dział z kamieniami szlachetnymi.
Dobrze, to ja idę sobie pooglądać. Ami, zobacz, jaki ładny malachit.
Tak, tak, już idę. Zaraz, ale ja chciałam kupić ten malachit. Byłam pierwsza.
Nie, to ja byłam pierwsza.
Ta, ty tu dopiero od chwili przybiegłaś. Biorę go.
Ej, to mój malachit. Ami, pomóż!
Hej, złodziejka!
Nie!
Jeju, co tutaj się dzieje? O co tu chodzi? Co się stało?
Ona mi zabrała mój malachit.
To zwykła oszustka, ja tu byłam pierwsza, jest mój. Pierwsza go zobaczyłam.
Nie!
Ała! To mój malachit! A, hej!
Nie! Ja go wezmę.
No, złodziejka!
Ale ładny. Chyba go wezmę.
Huh? No i patrz, co zrobiłaś, Gamoniu! Teraz ona go wzięła!
Wcale, że nie. To wszystko twoja wina.
Jesteś zwykłą, chytrą oszustką. Jeju, no nie mówcie mi, że będziecie się kłócić o jakiś kamień.
To nie jest jakiś kamień. To jest ładny malachit.
Dobra, idziemy stąd. A, weź torbę.
Ona się nie zna.
Czekaj, stój jeszcze. Tutaj nie byłyśmy. Wow, jaka piękna świeca. Co to? O, ktoś zgubił pięćdziesiąt groszy. Hm, śmiesznie. Dobra, idę. Ta świeca dziwna trochę.
Okej, a to jest dział z elektroniką.
Mówi się elektroniką.
A sorry, pomyliłam się.
Dobra, tak czy siak idziemy. Potrzebny mi jest nowy telefon.
Mi też.
Wow, jaki piękny. Jest śliczny. Jennifer, chodź!
Idę, idę.
Uważaj, jak chodzisz.
Yy, trochę tu za dużo ludzi.
Dobra, to ja wezmę tylko ten telefon. Dla ciebie co wziąć?
Yy, ja sobie sama wezmę, poczekaj.
Okej, mi się ten podoba.
Może jest za dużo ludzi. A mi może ten bardziej... Przepraszam. Yy, ten bardziej, o, taki limonkowy, ładny.
Dobra, to idziemy.
Okej. A, mój telefon.
Czekaj, włożę tylko telefon. Dobra, idziemy. Jakie one są niegrzeczne.
Ej, czekaj, a co to za automat?
No i się zaczyna.
Automat z cukierkami bez cukierków? Co za badziew!
Ej, dobra, przynajmniej nie będziemy pieniędzy na takie dziwactwa wydawać.
E, Ami, poczekaj!
No, a to dział z jedzeniem. Niam, aż się głodna zrobiła. E, co za oszukaństwo. Nigdzie nie ma jedzenia, jest tylko jakieś picie durne w jakichś butelkach dla dzieci.
Szkoda, bo głodna się zrobiłam.
Dobra, weźmy, wybierzmy jakieś picie. Hmm. Co by tutaj wybrać? O, przepraszam.
Hmm.
Może to na środku?
Hmm, może.
Poczekaj chwilę. Zaraz wyjmiemy.
A mi się podoba ta butelka.
Dobra, to zróbmy tak jak w dziale z ubraniami.
Przepraszam, co pani robią?
Dobra, cicho siedź.
A!
Dobra, mamy to.
Wiesz, że jest tu jeszcze jedna osoba?
Co wyście najlepszego narobiły? Przecież tu są kamery. O, o.
O, o.
Dobra, szybko, pomogę wam to posprzątać, zanim się ktoś zorientuje. Tak samo było w Ciucholandii.
No.
Dobra, to ja szybko wezmę tą. Szybko bierzemy, zanim ochroniarz przyjdzie.
No.
O nie, ochrona idzie. Dobra, zajmę ich czymś, a wy, wy weźcie to posprzątajcie.
Dzięki.
O, dzień dobry. Wiecie państwo co? W dziale z elektroniką jest jakiś złodziej. Co? Naprawdę? Dawaj, biegniemy tam. No dalej, ty! Jezu, co za ochrona. I co, dziewczyny, posprzątane? No, weźmy tylko te, co chciałyśmy.
Dałyśmy radę.
Soczki. Co powiedziałaś ochronie? A, nic wielkiego. Okej, no to ja już się będę z wami żegnać. Pa, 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 pa. Pa. Dobra, idziemy do kasy. Weź torbę. O nie. Kolejka.
No nic, musimy poczekać. To będzie dwieście złotych. Ach, no coś tam mam. Ach, proszę. Eee, okej.
<laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, kolejka się trochę posuwa. Dobra, weź te rzeczy, ja to popilnuję. Dobrze, do widzenia. Hmm, jakoś schodzi, dobra. Aha. Dziesięć minut później. Dobra, zaraz będziemy.
Do widzenia. Do widzenia.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ile to wszystko będzie kosztować?
Chwileczkę. Już sprawdzam.
Nie można trochę szybciej. Spieszy mi się. Dobrze, a więc ile to będzie?
E, ale jeszcze chyba tam butelki.
Dobra, Jennifer, dawaj te butelki, bo ta stara babcia zaraz.
Proszę. Dziękuję.
A teraz ile to?
Tysiąc złotych i pięćdziesiąt groszy.
Że co? Tysiąc, tysiąc złotych i pięćdziesiąt groszy? A nie samo tysiąc?
Dokładnie. Nie, jeszcze pięćdziesiąt groszy.
Oj, Jennifer, mamy problem.
Mam plan.
E, niech pani chwileczkę poczeka, siostra zaraz wróci.
O, nadal tutaj jesteś. Zabieram się za sobą.
No dalej, Jennifer, wierzę w ciebie.
Proszę pani, dłużej czekać nie będę.
Jeszcze tylko chwilę, zaraz, y, zaraz ona będzie, na pewno. Już jestem. No, mówiłam, że zaraz będzie. Dalej, Jennifer, szybko, bo ta baba się już wkurza.
Y Dobrze, do widzenia. Miłego dnia.
Tak, tak, do widzenia i do niezobaczenia. Dobra, Jen, pakujemy.
Okej.
Wow, ale nam się upiekło.
No,
Chyba już moja noga nigdy nie będzie w tym sklepie.
moja też.